Czy ktoś może mi powiedzieć, jak to możliwe, że drugie najczęstsze doświadczenie na Ziemi jest też tym najbardziej samotnym? Mam na myśli to, że każdy z nas doświadcza żałoby, a nikt nie chce o niej rozmawiać. Więc kiedy w końcu pojawia się u ciebie, czujesz się jak obca we własnej skórze. Czujesz się osamotniona i nie wiesz, co dalej. Zaczynasz się zastanawiać, czy nie tracisz rozumu i to właśnie to błędne przekonanie sprawia, że zaczynasz się izolować. Czujesz się niezrozumiana i opuszczona w swoim bólu, który przeżywasz po stracie. Więc jeśli teraz przeżywasz żałobę, zapewniam cię, nie wariujesz. To, czego doświadczasz, to naturalna, zdrowa, rozsądna reakcja na stratę. I taka, na jaką twoje ciało i dusza są w tym momencie gotowe. To, że żałoba boli, nie znaczy, że jest zła. Tak samo jak to, że czujesz, jakbyś zwariowała z bólu i smutku, nie oznacza, że jesteś szalona. To po prostu znaczy, że twoje serce wykonuje najtrudniejszą pracę, jaką kiedykolwiek przyszło mu wykonać. Czy żałoba kiedykolwiek sprawiła, że czułaś się, jakbyś oszalała z bólu? Opowiedz o tym w komentarzu. Dajmy znać ludziom, że nie są sami w swoim cierpieniu po stracie. Przytulam ciepło. Iza.